Witam serdecznie, moim gościem Maciej Kowalski, Mariposa Med-Spa.
Cześć Łukasz, witam wszystkich.
Maciek z wakacji wrócił, wypoczęty. Dzisiaj Mariposa zagrała fajne spotkanie, ale Maciek, właśnie, czemu tak do trzydziestej minuty, a, a potem był znowu kłopot, nie wiem, fizycznością, czego zabrakło w dzisiejszym spotkaniu?
Ja myślę, że Mariposa tak naprawdę jest w trakcie kolejnej budowy, bo no, plaga kontuzji spowodowała to, że musimy tak naprawdę budować drużynę znowu od, od podstaw. W tamtym sezonie na hali otarliśmy się o, o tak naprawdę o, o podium. No a w tym sezonie no, trzeba jakoś przełknąć ten <laughs> gorycz porażki. No, trzy punkty po, po rundzie zasadniczej, no to jest słaby wynik. Nie ukrywam, że nie spełnia to moich aspiracji, no ale cóż, no jakoś trzeba się z tym zmierzyć.
Oprócz transferów, macie jakieś lekarstwo na to, żeby w tej rundzie rewanżowej podnieść te wyniki?
No myślę, że musimy między sobą poszukać jakiegoś takiego wspólnego wątku, który nas poprowadzi przez trudną rundę rewanżową, no, w której oprócz tego, że musimy wygrać, musimy patrzeć też na wyniki bezpośrednie, więc to nie jest tylko tak, że musimy wygrać. Po prostu musimy maksymalnie wygrać różnicą bramek, które nam pozwolą przeskoczyć rywala w bezpośrednim pojedynku w rundzie rewanżowej.
Dzisiaj fajna frekwencja w waszym zespole. Jak to się przekłada na to zgranie właśnie, bo tak jak powiedziałeś, budujesz zespół, przychodzą nowe osoby. Czy to zgranie gdzieś tam powoli przychodzi, czy jeszcze dużo, dużo brakuje?
No, patrząc po wyniku, uważam, że to było jedno z gorszych naszych spotkań, więc trzeba budować. Trzeba budować zespół, ale to też nie jest tak, że, że mu mówimy ostatnie słowo. No, mam nadzieję, że, że tutaj pokażemy, na co nas stać jeszcze i, i te mecze kluczowe z zespołami Green Powers, Brotiflex, czy też nie wiem, kto jest tam.
Ibis na pewno nie wszedł do piątki i Batimowcy.
Ibis nie wszedł do piątki, tak? No to z Ibisem chyba też możemy sobie pozwolić na to, że mamy dość małą różnicę bramek, więc zobaczymy. No mamy trzy punkty, Brotiflex ma chyba sześć, albo no także no, no będzie ciężko, no będzie ciężko, ale no dopóki piłka w grze i matematyka jest w głowach, no to możemy liczyć.
Ibis czternaście. Trzeba się bawić do końca.
Bawimy się cały czas.
Dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję ci, Łukasz.